Temat ile procent więcej, ile procent mniej. I ten temat jest dosyć kłopotliwy. Czasami wychodzą różne liczby, bo tutaj bardzo łatwo się pomylić i, i łatwo jest się pogubić w tym w zasadzie, co my teraz liczymy. Kiedy należy odjąć sto procent, kiedy, kiedy wynik jest gotowy, kiedy trzeba coś jeszcze robić, kiedy nie. Jest dużo tutaj takich wątpliwości. Jeżeli oglądasz ten film i już coś tam liczyłeś, coś tam liczyłaś, to wiesz, że kurde, pod koniec jest, jest taka pewna nieścisłość, ale o tym będę mówił trochę później. Teraz pokażę Tobie schemat, jak radzić sobie z tym typem zadań, bo schemat jest jeden i już mówię. Wytłumaczę to na zadaniu, ile miałem subów kiedyś, ile mam teraz. No to mamy pierwsze zadanie. O ile procent miałem mniej subów i to wiadomo, że chodzi niż teraz, tylko dopisałem to niż teraz i niż kiedyś, bo to jest dosyć istotne, dosyć taki ważny, że tak powiem, punkt odniesienia. I ten punkt odniesienia to jest to, czego my chcemy, co my chcemy poznać za wszelką cenę. Zawsze musimy znaleźć tą liczbę, która jest, tym, tak jak mówię, tym odniesieniem, tym takim punktem, od którego będziemy stwierdzać, ile procent miałem więcej, ile procent miałem mniej. I tutaj polecam następującą rzecz, bo w tym typie zadań zawsze będziemy jakieś mieli dwie sytuacje. Przykładowo tutaj, ile miałem kiedyś subów, ile mam teraz subów. Załóżmy, będą koty, będą psy, będą dziewczyny i będą chłopacy. Także zawsze będą jakieś dwie sytuacje, które będziemy chcieli porównać. Tutaj akurat tą sytuacją jest to, że ile miałem kiedyś subów, ile mam teraz. No i już lecimy. Ile procent miałem mniej subów niż teraz? I to słowo niż teraz, ogólnie słowo niż, czy tam względem będzie, musisz wyłapać to słówko, będzie naszym tym punktem odniesienia. No to tak, za każdym razem montujemy ułamek. Pytają nas, a raczej pytam sam siebie, o ile procent miałem mniej subów niż teraz. Montuję ułamek i to właśnie ta liczba, do, od której się odnosimy, to ona będzie w mianowniku. Teraz mam ile? dwieście pięćdziesiąt tysięcy subów. Może mam teraz nawet więcej. Także to zawsze ładujemy w mianownik, że będzie to dwieście pięćdziesiąt. Bez tych tysięcy wiadomo, o co chodzi. A do góry zapisujemy tą sytuację, czyli będzie to sto pięćdziesiąt. I to jest, od razu mówię, pierwszy sposób, bo będzie jeszcze drugi. Na razie wyliczmy to. zero można skrócić i to by było teraz tak. To można przez pięć skrócić, że tu będzie trzy, a tutaj będzie pięć. Przez pięć ogólnie to skracam. I to można zapisać w postaci procenta, że to razy dwa razy dwa, na dole będzie dziesięć, tutaj mamy sześć, sześć dziesiątych jest to sześćdziesiąt procent. Ale to wcale nie oznacza, że ja mam, że ja miałem o sześćdziesiąt procent mniej subów niż teraz. Jest to czterdzieści. Teraz powiesz, yy, a wyszło sześćdziesiąt. I to jest to, o czym mówiłem na początku, że czasami wychodzą dziwne liczby. Bo tutaj jeszcze musimy wykonać taki zabieg, że bierzemy właśnie to sześćdziesiąt procent i odejmujemy od tego sto.
Dlaczego? Już mówię. I wyjdzie minus czterdzieści. I ten minus mnie informuje, że miałem czterdzieści procent mniej względem tego, co mam teraz. Czyli wynik to będzie po prostu czterdzieści procent mniej. I co tu zaszło? Dlaczego odejmuję stówę? Bo to sto procent to jest jakby ta różnica. I tutaj jest właśnie ten drugi sposób, który ogólnie według mnie jest lepszy. Drugi sposób, może wezmę inny kolor. Drugi sposób mówi o tym, dobra, nadal będziemy zapisywali tę, tą liczbę, od której się odnosimy, że tutaj będzie dwieście pięćdziesiąt, a do góry nie zapisujemy tego, ile tam miałem kiedyś tej drugiej sytuacji, tylko zapisujemy od razu różnicę. Jaka jest różnica względem tego, co mam teraz, a miałem kiedyś? dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. To jest tutaj stuwa. I zawsze polecam robić w ten sposób. Zawsze wyliczyć różnicę, niż się potem babrać z tym odejmowaniem stówy. I teraz co? Skracam, skracam i to wychodzi dziesięć dwudziestych piątych. To można spokojnie razy cztery zrobić, że na dole będzie mianownik sto, a do góry będzie czterdzieści. Przypominam, że procent to jest nic innego jak ułamek o mianowniku sto. I tutaj mamy ile? czterdzieści procent. Od razu wyszło. Fakt, że tutaj wyszło minus czterdzieści procent, ale ten minus mnie informował jakby, że mam mniej. Tutaj od razu przychodzę do rzeczy i się nie bawię w żadne odejmowanie stu procent, bo to jest właśnie ta różnica. To jest właśnie ta różnica, te sto, te sto tysięcy tej różnicy. Wiem, może się wydawać trochę to trudne. I teraz zrobimy to bez żadnego pierniczenia z dwoma sposobami, bo to mogło trochę wprowadzić spustoszenia i bałaganu. Robimy tym drugim sposobem, tak będzie najlepiej. Teraz tak, o ile procent mam więcej subów niż kiedyś? Mam teraz dwieście pięćdziesiąt tysięcy, kiedyś miałem sto pięćdziesiąt tysięcy. No to robimy, dajmy w ogóle, że to jest drugi i to jest drugie zadanie. No to szukamy tego, tej liczby, tego punktu odniesienia niż kiedyś. Kiedyś miałem sto pięćdziesiąt tysięcy, no to zapisuję sto pięćdziesiąt, a do góry od razu zapisuję różnicę. Różnica, jeszcze raz powiem, między dwieście pięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt to jest sto. Dlatego mogę sobie tak zapisać, skracam zero i wychodzi mi dziesięć piętnastych, to można skrócić przez pięć, że tu będzie dwa, tutaj będzie trzy i tym sposobem to jest charakterystyczny ułamek, to jest inaczej sześćdziesiąt sześć procent około, powinienem nawet dać znak o ten, że to jest około sześćdziesiąt sześć procent, a dokładniej sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie, ale jak napiszesz już tak, no to nauczyciel nie powinien się do tego w ogóle przywalić. No i to jest na pewno o wiele prostszy sposób niż ten pierwszy, z tym jeszcze odejmowaniem dla niektórych to jest niezrozumiałe nadal, dlaczego sto procent, dlatego polecam zawsze do góry tą różnicę względem, względem tych dwóch jakby sytuacji, a na dole dajemy zawsze ten punkt odniesienia, który musimy wyhaczyć. Tu akurat miałem to ładnie, pod, mm, ładnie podkreślone, ładnie dosyć wyodrębnione, ale ty musisz zawsze wpaść na ten, mm, gdzie jest ta liczba, od której się odnosimy, ten nasz punkt odniesienia. I zawsze go dajemy do mianownika, a do góry dajemy różnicę. No i teraz, żeby jeszcze to sobie hmm, poukładać, bo podejrzewam, że Mogłem trochę namieszać tym pierwszym sposobem, tym pierwszym, gdzie robiliśmy tą, tą różnicę, ale spokojnie, kieruj się tylko tym drugim i będzie dobrze. I teraz zrobimy bez zbędnych komplikacji. W dwudziestopięcioosobowej klasie pięćdziesiąt sześć procent uczniów stanowią chłopcy. O ile procent więcej jest chłopców niż dziewcząt? Ok, zanim za to się zabierzemy, to by się przydało wyliczyć, ile tak naprawdę jest chłopców. No mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć osób, pięćdziesiąt sześć procent to są chłopcy. No to co? Liczymy, że dwadzieścia pięć osób razy pięćdziesiąt sześć procent, no to ile to będzie? Ech, no to tak, ja polecam zawsze zapisywać to w ułamku, że dwadzieścia jeden pierwszych razy pięćdziesiąt sześć setnych. No i to można skrócić fajnie, że tutaj będzie no przez, przez dwadzieścia pięć, że tutaj jeden, a tutaj cztery. Czyli mamy pięćdziesiąt sześć czwartych i by to było czternaście. I teraz zapiszmy sobie jeszcze raz na spokojnie, że mamy tutaj chłopców, tutaj mamy dziewczyny. Chłopców mamy, to byli chłopcy, tak, czternaście, a dziewczyny, no skoro dwadzieścia pięć osób w klasie, czternaście to chłopcy, no to dziewcząt musi być jedenaście. Jak to sumujemy z powrotem, mamy całą klasę dwudziestopięcioosobową. No i teraz co? Lecimy schematem, ale bez żadnych dziwnych sposobów. O ile procent więcej jest chłopców niż dziewcząt, słowo klucz niż dziewcząt, to nas informuje o tym, że dziewczyny ładujemy do mianownika, ich jest jedenaście, a do góry dajemy różnicę między liczbą chłopców i dziewczyn. Dziewcząt, sorry, no, nie, to nie jest odcinek z polskiego. No to tak, różnica to jest czternaście minus jedenaście to jest trzy. No i zapisujemy też tutaj trzy. No to... Ach, no i teraz tak, wiem, że wynik będzie dziwny. Ogólnie ten temat jest dziwny, gdzie wychodzą dziwne procenty i to najlepiej co wrzucić w kalkulator. Nie wydaje mi się, że nauczyciel będzie wymagał od tego, żeby to wyliczyć, ile to jest dokładnie procent. Co prawda można, że to będzie trzy dzielone przez jedenaście w słupku. No i tak, no w trójkę nie wmieści się jedenastka, no to zero. Będzie to teraz tak, spisujemy trójkę, zrzuca nam się zero, teraz trzydzieści dzielone przez jedenaście wejdzie tam dwa, no to minus, oj nie tak, minus dwadzieścia dwa to jest osiem, ładujemy zero, tutaj wejdzie tego siedem, no i de facto możemy tam liczyć, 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 ale tak jak mówię, to akurat nie jest lekcja o, o tym, o działaniu w słupkach, tylko o procentach. Zapiszmy, że to będzie około, jak wyszło zero przecinek dwadzieścia siedem, no to inaczej to jest około dwadzieścia siedem procent. No i też mamy odpowiedź, tutaj zapiszmy dwadzieścia siedem procent. No i teraz drugie, o ile procent mniej jest dziewcząt niż chłopców. Chwila, bo się zrobił taki trochę syf. Weźmy to i weźmy to. No, teraz robimy B. O ile procent mniej jest dziewcząt niż chłopców? No to znowu słowo klucz, odpowiedz sobie sam, gdzie jest.
Oczywiście, że są to chłopcy, czyli chłopów ładujemy w mianownik, że mamy tutaj ich czternaście. No i ponownie tutaj ma być różnica względem ilości chłopów i bab. No to co? To są, to jest trzy. No i znowu ta sama sytuacja, możemy bawić się w ten, yy, w dzielenie w słupku. Ja już to zrobię tak, że to będzie trzy dzielone przez czternaście. Wychodzi wynik, już pokazuję. Aha, Windows Shift S mi nie działa fajnie. No to wynik wychodzi taki. Wiadomo, takiego no, nie chcemy, go trochę sobie zaokrąglimy, że to będzie około, patrzymy na to zero przecinek dwadzieścia jeden, czyli inaczej jest to dwadzieścia jeden procent. I tym sposobem mielibyśmy to wyliczone. Wiem, że jest to dosyć trudne, dosyć zawiłe, ale wydaje mi się, że jak znamy ten sposób, że do góry dajemy różnicę, a w mianowniku dajemy tą liczbę, od której chcemy się odnieść, ten punkt odniesienia, no to wtedy powinno być tam w miarę, w miarę mm, przystępnie, że tak powiem. Dobra, playlista z procentów po lewej stronie, a po prawej widzisz podwyżki i obniżki, czyli coś, co na pewno będzie na sprawdzianie. Powodzenia, siemano i cześć.